Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście Euro FIFA na moim kanale. Seria, którą prowadzi mi się naprawdę mega, ale to mega fajnie. Póki co, póki wygrywam, potem może być gorzej. <laughs> Ale nie, ogólnie naprawdę jest mega fajnie przyjmowana, za to wam bardzo serdecznie dziękuję. Słuchajcie, ostatnio stanęliśmy na polu Quicksell, najlepszej mojej karty, jeśli chodzi o overall. Nie była to, nie było to dobre pole. E, zaraz wam wytłumaczę jeszcze jedną rzecz, tylko najpierw zobaczmy sobie mój skład. Mój skład aktualnie prezentuje się tak, tutaj muszę sobie to wszystko uzupełnić, e, dać im kontrakty. Tutaj też mamy dwóch zawodników kontuzjowanych, pięćdziesiąt osiem zgrania i rating sześćdziesiąt dziewięć. Tak to wszystko się prezentuje, jeśli chodzi o skład, którym gram aktualnie. Zobaczmy też na aktualnie moją, moją sytuację w lidze. Trzy zwycięstwa, zero porażek, zero, zero remisów. Ogólnie w tej serii póki co siedem zwycięstw, zero remisów i zero porażek. Ogólnie jeśli chodzi o pole łapka w górę, bo tutaj kilka osób pisało mi, dlaczego nie otwieram paczek za łapki w górę. Słuchajcie, pole łapka w górę jest oczywiście aktywne tylko i wyłącznie wtedy, kiedy na nie stanę, także pamiętajcie o tym, że muszę stanąć na pole łapka w górę, żeby otworzyć odpowiednik właśnie paczek co do łapek w górę, czyli każde siedem i pół tysiąca łapek zostawionych pod poprzednim odcinkiem to jest jedna paczka złota za siedem i pół tysiąca oczywiście, tak to się przelicza, więc dlatego zawsze mówię, że warto zostawić tę łapkę w górę, bo nic was to nie kosztuje, a można fajnie tą serię jeszcze rozwinąć, jeśli stanę oczywiście na polu łapka w górę. No cóż, idę grać mój pierwszy mecz, tylko sobie to wszystko pouzupełniał. Mój stan konta pięć tysięcy sześćset monet, zaraz pewnie troszkę będzie mniej, ponieważ muszę kupić kilka kontraktów i kondycji, także widzimy się za chwilkę. Ogólnie z tego co widzę, patrzcie na to, mam do odebrania kilka ciekawych nagród, więc dlaczego by tego nie zrobić akurat teraz? Yy, mogę zmienić sobie stadion, okej. Mam też brązową paczkę za to, że zmieniłem nazwę mojego klubu. No cóż, zawsze to są jakieś bonusy. Zobaczmy, co ciekawego tutaj będzie. Tych zawodników oczywiście sobie wezmę. Na kontuzję też zawsze warto coś wybrać. Dostanę też jednego zawodnika wypożyczonego spośród tych, których mam tutaj do wyboru. I kogo my sobie wypożyczymy, co? Jak myślicie? Myślę, że to może być Ben Arfa. Chociaż Buffon też byłby naprawdę mega. Okej, niech to będzie Ben Arfa. Odbieram cały czas te nagrody, bo to są te nagrody za wykonywanie zadań menadżerów, co jest naprawdę bardzo fajne i co, całkowicie o tym zapomniałem. Engine jeszcze mamy tutaj, co do tego. Jedna paczka, tym razem srebrna paczka kontraktów, więc to też sobie zabiorę, to, to się przydaje, takie rzeczy się po prostu przydają na początku. Wejdźmy sobie tam jeszcze na spokojnie. Skład debiut. Co my tu mamy? sto pięćdziesiąt coinsów i jeszcze paczki fitnessów. O, player fitness to też się przyda oczywiście. Mamy sto pięćdziesiąt końców tutaj, sto pięćdziesiąt końców tutaj. Jedna paczka teraz jaka? Paczka wypożyczonego zawodnika. O, jestem ciekaw, czy ktoś fajny to będzie.
Niestety chyba nie, chociaż prawy obrońca z Napoli to jest akurat przydatna karta i mam, mamy kolejnych zawodników w ogóle, których będę mógł użyć i to jest mega fajne. Co my tu jeszcze mamy? trzysta końców, sto pięćdziesiąt końców yy, i mamy tutaj też jeszcze jedną rzecz do zrobienia. Tak więc aktualnie prezentuje się mój skład. Tutaj pasowałoby w trakcie meczu Ben Arfę dać w to miejsce, ale mam nadzieję, że tutaj też sobie poradzi. pięćdziesiąt cztery zgrania, może troszkę mniej, ale tutaj mam dwóch zawodników kontuzjowanych, których nie mogę teraz używać. I mam też tego Pinto, którego na razie nie będę używał, ponieważ mam zawodnika Hysaj z Napoli, nie wiem, czy czytam dobrze jego nazwisko, mam nadzieję, że tak, jeśli nie, to mi oczywiście poprawcie. I też Funes Mori na ataku, siedemdziesiąt siedem tempa, to nie jest może jakiś niesamowity napastnik, ale mam nadzieję, że da radę. Idę szukać mojego pierwszego przeciwnika, tylko jeszcze im kondycję podrzucę, także widzimy się już w składzie, a w zasadzie jak będziemy widzieć skład mojego pierwszego rywala, fitness plus trzydzieści. O, miałem nawet jeden złoty. Zobaczmy, co my tu mamy ciekawego, jak to wszystko wygląda. cztery jeden, dwa jeden, dwa drugi, nie, pierwszy wariant, przepraszam. I cały złoty skład. Oj, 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 to jest jeszcze gloger kropka p l, chyba taki jest jego nick. No cóż, jestem bardzo ciekaw, jak mi pójdzie w takiej konfrontacji. Naprawdę może być mega, mega ciężko. Czy moja brązowa obrona przeciwstawi się jemu, takiemu ofensywnemu potencjałowi, który ma w tym składzie? No cóż, zobaczymy. Jest Borini na skrzydle, Borini, wysunięcie jeszcze, no i dlaczego nie uderzył? Jeszcze jest Ben Arfa na wślizgu już tak trochę, nic z tego, jakieś zmiany. To ja też sobie od razu zrobię zmianę tego Ben Arfę dam tutaj zamiast Morrisona, o i tak powinno być lepiej. Ben Arfa z dystansu, słupek! Czemu to nie wpadło? Taki piękny strzał. Ben Arfa pięknie pobawił się w polu karnym. Ben Arfa, Ben Arfa! Co porobił? jeden do zera, dwudziesta pierwsza minuta, Ben Arfa! <laughs> Ale mi to wyszło. Okej, może jeszcze raz Ben Arfa po prostu wjedzie w pole karne. Zrobi ładną ruletkę. Wysunie piłkę i będzie dwa zero. Aj, bramkarz obronił! A może teraz dwójkowa akcja. Jeszcze raz Ben Arfa, lewa noga zablokowany. I dobitka jeszcze Huddlestone, ale nie wpadło. No, może teraz Ben Arfa? Patrzcie, jak on jest aktywny, jak fajnie się nim gra, tylko wszystko obok słupka. No, brakuje troszkę szczęścia, żeby strzelił swoją drugą bramkę. No, może teraz Ben Arfa. Dobry kolejny strzał, ale nic z tego. siedemdziesiąta minuta, dwadzieścia minut do końca tego spotkania jeszcze. Czyżby Ben Arfa jeszcze na koniec z wolnego huknął ładnie. Ach, no nie da się trafić tego rzutu wolnego tak, jakbym chciał, kiedy nie widzę, jak mocno uderzam. Spróbuję w ogóle FIFA przeinstalować, może to pomoże. Ależ to porobił Ben Arfa, Ben Arfa, Ben Arfa w polu karnym. Będzie jeszcze dobitka? Spróbujmy to zagrać w ten sposób. Aj, nie udało się, ale naprawdę kolejny świetny rajd w jego wykonaniu. pięć minut jeszcze do końca, trzeba to wytrzymać.
Pięknie, pięknie i faulowany Ben Arfa po raz kolejny, nie może sobie z nim poradzić. Żółta kartka jeszcze dla obrońcy mojego przeciwnika. I dwie minuty do końca. Spróbujmy, może tym razem ja to rozegram, co? Bo skoro nie mogę tego trafić tak, to trafię to tak. Aj, nie weszło. No i mamy koniec tego spotkania. Zobaczcie, z jakim składem udało się wygrać. Cały złoty, świecący skład na kolanach. jeden do zera, a jeszcze Ben Arfa miał kilka fajnych okazji, żeby podwyższyć to prowadzenie. Zobaczcie tutaj. Piękne zajście, ładne uderzenie techniczne. Leciało w samo okienko. No cóż, mecz wygrany, to cieszy mnie najbardziej. Ben Arfa, man of the match. Także naprawdę to wypożyczenie było mega. Zobaczcie sobie jeszcze na statystyki, jak to wszystko wyglądało. Idziemy rzucać kostką po raz pierwszy w dzisiejszym odcinku. Tak w sumie to sam jestem ciekaw, na co teraz trafimy. Co byłoby najlepsze? Tutaj mamy złotą kartę do kupna. To byłoby naprawdę fajne. osiem tysięcy końców jest. Później trochę mamy srebrnych, jest też Quicksell paczka, ale niedaleko znajduje się również draft czy upgrade, a nie wiem, czy tam, czy tam w ogóle jestem w stanie dojść teraz za tym razem, ale zobaczmy. I mamy jeden! Jedynka! Jedynka! Aż mi S M S przyszedł. <laughs> Złota karta! Złota karta! Za osiem tysięcy coś mogę kupić. I mój złoty zawodnik jest już kupiony. pięć tysięcy sto monet wydałem na Remiego. Tak to wszystko wygląda, troszkę zgranie się poprawiło. Mam tutaj trzech zawodników z Premier League, więc dlatego wybrałem Remiego. No i mam oczywiście Ben Arfę, czyli tak samo Francuza jak Remiego. Zobaczmy na skład mojego drugiego przeciwnika, jak to wszystko wygląda. Znów cały złoty skład cztery dwa trzy jeden, drugi wariant. Taką formacją gra mój przeciwnik, jest to Liga Angielska z Rashfordem na ataku, z naprawdę fajnymi skrzydłami, ze świetnymi zawodnikami na S P D, przynajmniej dla mnie, bo bardzo lubię tych piłkarzy, zarówno Wanyama, jak i Fernandinho. No cóż, będę musiał się teraz postarać i zagrać naprawdę dobrze, ale to będzie debiut Remiego, także oby się udało strzelić jakąś bramkę nim. Jak on to... Ja w ogóle myślałem, że to nie leci w bramkę. Son i mamy jeden do zera w trzeciej minucie. Jak gość wpakował po długim. Ale piękna piłeczka do Ben Arfy. Ben Arfa. Zszedł do środka, strzelił lewą nogą, jeszcze dobitka. Szkoda, że to nie wpadło. Remi raz jeszcze, zejście. Remi w polu karnym i nie ma znów bramki. No, Mane pięknie do Remiego. Remi. Dlaczego to chciałem wysuwać do pustej zamiast uderzać po prostu sam na sam? Ale to zepsułem. No i mamy dwa zero. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Rashford i to będzie prawdopodobnie moja pierwsza porażka w tej serii, tak mi się wydaje.
No i niestety mamy trzy do zera i to już jest chyba po meczu. trzydziesta szósta minuta spotkania. W tym meczu już jest odczuwalna ta różnica klas, jeśli chodzi o piłkarzy, których mamy w składach. No cóż, niestety, szkoda, chociaż trzy zero no teoretycznie jeszcze mógłbym odrobić, ale w praktyce będzie ciężko tym składem, naprawdę. No, Remi, no jeszcze nie wpadła, odbiła się gdzieś. What the f... Co tu się odwala? Disconnect. A ciekaw jestem, czy mnie wyrzuciło, czy jego. Nie, z tego co ja widzę, ja internet mam. Siedemnastka śmierci się wczytuje. I mój przeciwnik został wyrzucony. <laughs> Jaki fart! Jaki fart, mam jeszcze jedną szansę. osiem zero zero nadal rekord. No cóż, E A dało nam jeszcze jedną szansę, <laughs> więc gramy kolejne spotkanie. Nie! Ech, jak ten skład wygląda? No weźcie bez jaj. cztery cztery dwa. Weź tego Lacazette zatrzymaj teraz, człowieku. Ciekawe jakim cudem. Dzień wcześniej mam wybiegać obrońcami, czy co? <laughs> Pierwszy strzał w wykonaniu Remiego! Jaka bramka! Pięknie to zrobił, pierwszy trik, minięcie zawodnika i później taki piękny, soczysty strzał od słupka i mamy jeden zero. Czyżby jeszcze raz Remi? E, z takiego kąta było ciężko uderzyć. Mamy rzut rożny? Tak jest, rzut rożny, tylko w jaki sposób go teraz rozegrać? Może spróbujmy zamarkować i wrzucić to tak. Aj, nie siadło. No, dołóż jeszcze jedną, tak jest, dwa zero! dziewiętnasta minuta, Kekuta! Od tej bramki, którą strzeliłem na dwa zero, nie dzieje się totalnie nic. Większość spotkania rozgrywa się w środku pola, tu jest walka non-stop. Staram się w jakiś sposób to rozegrać, żeby strzelić tą kolejną bramkę i przypieczętować to zwycięstwo, bo trzy zero to naprawdę już byłby fajny wynik. No ale na razie nic mi nie wychodzi. pięćdziesiąta trzecia minuta spotkania aktualnie, więc jeszcze troszkę czasu do końca mój przeciwnik ma, także pewnie będzie musiał grać zaraz bardziej ofensywnie. Oj, chyba to będzie bramka w końcu. Niestety, dwa do jednego, sześćdziesiąta minuta spotkania, Robert Lewandowski. Ajajaj. osiemdziesiąta trzecia minuta spotkania, póki co wynik bez zmian, dwa do jednego dla mnie. Mówię jeszcze póki co, bo mój przeciwnik coraz bardziej ofensywnie gra, a dlatego też ja też wpuściłem zmienników, którzy tutaj będą mogli troszkę, myślę, rozruszać to wszystko z przodu. A strzelmy po krótkim. Aj, po krótkim miało być, gdzie ty uderzyłeś? I koniec tego spotkania, udało się z takim składem wygrać. I widzicie, dlatego zawsze mówię, skilla nie kupisz, to właśnie o to chodzi. Zobaczcie, jak grał mój poprzedni przeciwnik, miał słabszy skład, ale był o wiele, o wiele lepszy i wtedy ta różnica składów jest odczuwalna. A tutaj koleś doładował sobie składzik naprawdę fajnymi kartami, ale co z tego, jak przegrał z moim składem na wpół brązowym, bez zgrania.
Wszystko fajnie się złożyło, bo dzięki tej wygranej mamy awans do ósmej ligi, także ósma liga już przed nami, tak jak widzicie teraz zdobyłem mistrzostwo ligi dziewiątej. No i oczywiście teraz muszę sobie odpalić tylko aplikację na szybko i losujemy kostką po raz drugi w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. E, ona się tak, oj, odbija się ta kostka troszkę. trzy. Mamy numer trzy, więc co to będzie? Jesteśmy na polu ze złotą kartą, czyli raz, dwa, trzy. Dwa razy srebrna paczka. No proszę, to jest akurat dobre. Niestety tej paczki Silver za pięć tysięcy nie mogę otworzyć, bo to jest paczka specjalna, więc otwieramy sobie paczkę za siedemdziesiąt pięć FIFA Points i zobaczmy, co będzie w środku. Czy mamy tutaj jakieś karty, które mi się przydadzą? Mamy Japończyka znów. Ile on ma tempa? dziewięćdziesiąt jeden. Pomyślcie sobie, to może być dobry zmiennik. Naprawdę to może być O P karta. Czy coś jeszcze oprócz, oprócz tego? Niestety nie. No i jeszcze jedna, ta większa, srebrna paczka. O! Movember! Patrzcie na to! Hop, Movember! Moja pierwsza karta z wąsem trafiona. <laughs> Ale jaja! Ale jaja! To jest naprawdę coś niesamowitego. Od razu wrzuciłem sobie do jego do składu. Zobaczcie, siedemdziesiąt trzy overall. Do tego patrzcie, tych dwóch zawodników jeszcze trafiłem, czyli Kangawa i tego Jonesa. Patrzcie na to. Lewonożny, cztery gwiazdki słabszej nogi, trzy skill move, osiemdziesiąt dziewięć tempa. Troszkę strzały słabe, ale to naprawdę była mega, mega dobra paczka srebrna i w końcu trafiony zawodnik z wąsem. I tym mega optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę za zawodnika Movember trafionego w paczce. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się, na razie i piona.